Cześć. Yy, zaczynamy Korunę Turca. Fajny szlak, pętle na Słowacji, zaliczający między innymi Małą Fatrę, Wielką Fatrę i inne szczyty. Szlak około dwieście kilometrów. Rozpoczynamy, jest środa, nie wiem, dwudziestego pierwszego maja. No chyba nam się uda, jest popołudnie, no więc dzisiaj krótka trasa tylko no do chaty pod y, Suchym, dwie i pół godziny. No i zobaczymy, co będzie dalej.
Pojutrze się zacznie.
Życzcie nam powodzenia, cześć.
Cześć. Była samotna wędrówka. Jakieś dwa albo trzy lata temu, już nie pamiętam. No i idąc od strony Rozsutców, przechodząc grań Małej Fatry, zatrzymałem się tutaj przed Strecznem i przenocowałem tutaj w tym małym oto schronie. Przy rzece tu się wykąpałem wieczorem. Nad ranem przybiegł, przyjechał leśnik zweryfikować, kto tu jest, co robi. A obyło się bez jakichś perturbacji. I tyle.
Dziękujemy, idziemy dalej. A mamy jeszcze, jak to to wygląda, to jesteśmy tu.
Ty, te samochody ci hałasowały.
Kończymy pierwszy dzień wędrówki, docieramy do chaty pod Suchym po jakichś trzech i pół godzinach ze Streczna i siedmiuset metrach podejścia. Ale to już tylko początek był. Jutro będzie inaczej. Dobra, nagrywamy i lecimy.
Taka sesja zdjęcia.
In a garden in the house of love, sitting lonely on a plastic chair. The sun is cool when he hides away. I need a sister, I'll just stay. A little girl, a little guy, in a church or in a school. Little Jesus, are you watching me? I'm so young, just eighteen. She, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. In a garden in the house of love, there's nothing real, just a coat of arms. I'm not the pleasure that I used to be. So young, just eighteen. She, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. I don't know why I dream this way. The sky is purple, things are right every day. I don't know, it's just this world so far away.
Mhm.
But I won't fight and I won't hate. Well, not today.
To robić dla stolik i dla kolora.
A jest już to. Niskie to. To już niskie Tatry, to już nie nasza trasa. To jeszcze dalej, tak? Wiesz, tam?
In a garden in the house of love, sitting lonely on a plastic chair. The sun is cool when he hides away. I need a sister, I'll just stay. She, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. Oh, she, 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 shine on. She, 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 shine on. She, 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 shine on. Oh, she, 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 shine on. She, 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 shine on.
Tylko tyle, tak?
She, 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 shine on.
Lepiej potłuc kolana niż polecieć na morze.
Stamtąd idziemy.
Tam zmierzamy.
O,
I to lubię.
Porządna firma.
Co tego, ja idę powoli, nie? Czasem się podchodzi, nie?
Udało się wejść na Mały Krywań. Jesteśmy już za połową trasy, także teraz już będzie dobrze z górki, ale niestety nie ma widoczności. I chyba nawet jak wejdziemy na Wielki Krywań, to, to nic nie będzie widać. No trudno. Taki life. Ale byle naprzód.
Jakie efekty?
Nie.
Pani mówi, że nie płaciliście. Przynajmniej jeden jest piśmienny.
Ale tylko po rusku pisze.
O!
O! O! Ale wynalazek.
Taki wynalazek się nazywa.
A gdzie Hem? A gdzie Hem?
No właśnie.
Chyba pod spodem.
Kot zażarł.
Może to jest tylko Hemendex, to może są sadzone po prostu.
Może tak.
Nawet chyba chodziły,
Nie, to chyba wystaje.
Na szlak moich blizn poprowadź palec, by nasze drogi spleść gwiazdom na przekór. Otwórz te rany, a potem zalecz, aż w zawiły losu ułożą się wzór. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Za wilczym śladem podążę w zamieć i twoje serce wytropię uparte przez gniew i smutek, stwardniałe w kamień, rozpalę usta smagane wiatrem. Z moich snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez. Nie wiem, czy jesteś moim przeznaczeniem, czy przez ślepy traf miłość nas związała. Kiedy wyrzekłem moje życzenie, czyś mnie wbrew sobie wtedy pokochała? Z Snów uciekasz nad ranem, cierpka jak agrest, słodka jak bez. Chcę śnić czarne loki splątane, fiołkowe oczy mokre od łez.